Dawno, dawno temu, jeszcze w poprzedniej generacji, Insomniac oddało nam grę superbohaterską z prawdziwego zdarzenia. Bujanie się na pajęczynie jeszcze nigdy wcześniej nie było tak satysfakcjonujące, a odstawianie Breadgensa podczas ubijania wrażych zastępów przedstawicieli zorganizowanej przestępczości Nowego Jorku dawało faktyczną satysfakcję i pozwalało poczuć się niczym przyodziany w spandex nad człowiek ukąszony przez radioaktywnego stawonoga. I jakkolwiek ikoniczny Piotrek, niesamowity człowiek szczękoczułkowiec, był oczywistym wyborem do przetarcia szlaków dla tego typu produkcji, tak jego latynoski odpowiednik jest w moim mniemaniu postacią ze wszechmiar bardziej interesującą. I chociaż nie lubuję się w montowaniu muzycznych wstępów, to w tym przypadku nie potrafię odmówić sobie i wam tej przyjemności.
Spider-Man, friendly neighborhood Spider-Man. Spider-Man, do whatever a spider can. Look out, here comes Spider-Man.
Siemanko, z tej strony Maxior, a to jest recenzja Marvel's Spider-Man Miles Morales w wersji na konsolę PlayStation 5. Gra została wydana także na PlayStation 4. Po raz kolejny lądujemy w Nowym Jorku, tym razem w zimowej scenerii. Jako protegowany starego, dobrego, przyjaznego pająka z sąsiedztwa uczymy się superbohaterskiego fachu pod okiem naszego mentora. I to jest pierwszy całkiem fajny zabieg scenariuszowy, bo jakkolwiek mamy tutaj do czynienia z dosyć klasycznym originem bohatera, tak wprowadzony jest on całkiem naturalnie. Ledwo wyszkolony pajęczy padawan zostaje pozostawiony sam sobie, kiedy Piotr postanawia wraz ze swoją płomienno-rudą towarzyszką życia wybrać się na zasłużony urlop. No bo w sumie co może pójść nie tak, prawda? Tak też nasz ziomeczek, mordeczka japeczka Miłosz ogarnia temat całkiem nieźle i wraz z przyjacielem, zapalonym komputerowcem, uskuteczniają herosowego Ubera, za którego pośrednictwem zaniepokojeni falą przestępstw w swojej okolicy mieszkańcy miasta mogą zgłaszać Spodermunowi drobne robótki, takie jak obicie złych złoli czy odzyskanie zaginionego kota. Brudni złoczyńcy w twojej okolicy chcą wyłapać luja z całej epy. Kliknij teraz! I wszystko szłoby dobrze, gdyby nie te złe korporacje i organizacje separatystyczne chcące siać chaos na ulicach amerykańskiej metropolii. Przywdziewamy więc zmodyfikowany strój pajęczego mistrza i ruszamy w miejską dżunglę, by zdobyć szacun i sławę na dzielni, a także uratować kilka niewinnych istnień przed niechybną zgubą.
Koniec końców, mimo że fabularnie przygody młodszej wersji Człowieka Pająka prezentują się zgoła generycznie, tak przez większość czasu wywiązują się ze swej roli przynajmniej przyzwoicie, zapewniając nam doznania godne całkiem dobrego filmu z gatunku bohaterów w obcisłych kombinezonach. Pomaga w tym przede wszystkim kreacja postaci, które są wyraziste i naprawdę dobrze nakreślone, i żaden z pojawiających się na ekranie bohaterów nie sprawia wrażenia bycia wypełniaczem. Dodatkowo postacie dalszych planów takie jak Ganke czy Rio Morales świetnie uzupełniają backstory głównego bohatera, tworząc dla niego doskonałe tło narracyjne. No i sam finał jest niezwykle miodny, przywodząc na myśl najwyższe osiągnięcia kinowych blockbusterów ze stajni Marvela. Jest dynamicznie, efektownie i w odpowiednich momentach wzruszająco, co sprawia, że po ukończeniu gry czujemy się usatysfakcjonowani niczym po dobrym, wysokobudżetowym seansie. I właśnie sobie uświadomiłem, że to pierwszy rok od dawna, w którym nie oglądałem w kinie żadnego superhero. Niech cię szlag, zupo z nietoperza. Oczywiście można mieć i na tym polu pewne zarzuty, bo finałowa walka to tak naprawdę powtarzane czterokrotnie to samo starcie, a i główny antagonista ze swoim zacietrzewieniem i dosyć pokrętną logiką bywa miejscami irytujący. Niemniej na tle całej galerii Marvelowych villainów wypada ostatecznie całkiem nieźle. Wracając jednak z przepastnych wód fabularnej analizy, powiedzmy nieco o rozgrywce. A ta jest niczym innym jak klasycznym przedstawicielem trendu więcej tego samego. I nie dziwota, bo przecież nie mamy tu do czynienia z pełnoprawną kontynuacją, a z samodzielnym rozszerzeniem znanej już nam giereczki. Podstawowe założenia zostały więc niezmienne i nadal wesoło bujamy się po wielkim jabłku, namierzając przestępczą aktywność i potępiając nikczemne działania soczystym lujem ogłuszaczem. Poza główną linią mamy dostępny dosyć potężny garnitur aktywności pobocznych, od wspomnianych generowanych losowo wydarzeń, po całkiem ciekawie pomyślane side questy, klasyczne poszukiwanie ukrytych precjozów, aż po pajęcze wyzwania dające nam dostęp do nowych umiejętności. No i właśnie, a propos umiejętności, to Miles zdecydowanie różni się od raczej klasycznego w repertuarze ruchów Petera. Bo oprócz całkiem oczywistych skilli w operowaniu pajęczą siecią i kilkoma nowymi gadżetami, Miłosz posługuje się też mocą jadu, która jest ni mniej, ni więcej kumulowanymi w organizmie wyładowaniami elektrycznymi o zastosowaniu zgoła ofensywnym. Dzięki tym atrybutom bicie bliźnich staje się jeszcze bardziej satysfakcjonujące, a my mamy możliwość poczuć się jak faktycznie omnipotentny heros względem obmierzłych gamoni stających na naszej drodze. Tym bardziej, że możemy też stać się niewidzialni i rezać przeciwników z ukrycia, co potrafi sprawić jeszcze więcej satysfakcji, kiedy eliminujemy po kolei niemilców, patrząc jak ich ziomeczki biegają niczym kurczaki bez łbów w poszukiwaniu agresora uszczuplającego ich szeregi.
I przy takim repertuarze ruchów wzbogaconym o skille godne elektro, walka na normalnym poziomie trudności nie stanowi specjalnego wyzwania. Nawet nie musimy być wielce ruchliwi, by rozdawać mocarne razy na prawo i lewo, czerpiąc satysfakcję z cierpienia cyfrowych bytów. I zgodnie ze świecką tradycją zaszczepioną już w oryginale mamy tutaj
Oczywiście!
rozwój postaci, do którego jednak mam pewien zarzut, ale o tym za chwilę. Paleta perków dostępnych dla Milesa jest dosyć skromna i odblokowujemy je wraz z kolejnymi zdobywanymi levelami, które to uzyskujemy za wykonywanie kolejnych zleceń. No i niby wszystko fajnie, bo nie musimy się zagłębiać w rozbudowane drzewko i po prostu sukcesywnie odblokowujemy kolejne premie. Gra jednak, będąc zdecydowanie krótszą od poprzedniczki, objawia pewien kompleks braku treści. Zupełnie niesłusznie moim zdaniem. Przez co wymusza na nas rozpoczynanie trybu New Game Plus celem odblokowania tych najwyższych stadiów umiejętności. I jest to zagranie zupełnie niepotrzebne, bo jeśli chcemy sobie przedłużyć zabawę, to spokojnie rozciągniemy ją na kilkanaście godzin, wykonując wszystkie sidequesty i poboczne aktywności, których jest dosyć sporo jak na produkcję będącą de facto jedynie rozbudowanym dodatkiem. A no właśnie, bo dało się słyszeć lament malkontentów, że jak tak można dawać tylko DLC na początek nowej generacji. No właśnie można. Bo jakby nie patrzeć, Miles Morales jest całkiem niezłym benchmarkiem możliwości najnowszego sprzętu Sony. Graficznie tytuł niesamowicie imponuje nie tylko projektem miasta, ale także modelami postaci, oświetleniem, efektami cząsteczkowymi, które naprawdę robią robotę w ośnieżonym settingu Nowego Jorku. No i jest ten sławetny ray tracing. I wiadomo, że grafika jest zupełnie nieistotna, stoi w miejscu i najlepiej byłoby grać w tekstówki. Powiedział typ, który namiętnie gra w Football Managera. Anyway, jakkolwiek oprawa może nie stoi na pierwszym miejscu listy priorytetów przy ocenie produkcji, tak tutaj nie da się powiedzieć nic innego jak wow. Sam muszę przyznać i posypać głowę popiołem, że koncepcji śledzenia promieni zupełnie nie doceniałem, gdyż jawiła się dla mnie jako gimmick, który może i jest fajny, ale w sumie bez niego da się żyć i być względnie szczęśliwym. Tymczasem w Spider-Manie te odbicia w szklanych ścianach budynków czy padanie promieni słonecznych robią niesamowite wrażenie. Do tego stopnia, że uparcie grałem w trybie jakościowym w 30 FPS-ach, nie mogąc samego siebie przekonać do przełączenia gry w tryb wyższej płynności, by obcować z tym legendarnym 4K 60. No i trzeba też oddać sprawiedliwość, że te 30 klatek pozostaje niewzruszone i gra nawet na chwilę się nie zająknęła podczas całej mojej rozgrywki. Niestety w tej beczce miodu jest i łyżeczka dziegciu, bo produkcja obfituje w liczne babole odbierające nieco radość płynącą z jej ogrywania. Inteligencji przeciwników nawet się nie podejmę, bo jakkolwiek nie jest ona zbyt wysokich lotów i potrafią zgubić pościg dosyć łatwo, albo zwyczajnie wchodzić sobie w paradę podczas podejmowania konfrontacji, tak nie jest to nic specjalnie psującego zabawę. Inaczej jest z typowo technicznymi niedociągnięciami, bo fizyka potrafi płatać figle, nasz bohater lubi się blokować w dziwnych punktach, a tego typu błędy animacji byłem w stanie wywołać na zawołanie.
Pozostawia to drobną skazę na tej naprawdę dobrej produkcji. I to tyle, jeśli chodzi o Spider-Man Miles Morales. To wyborny przedstawiciel superbohaterskiego giereczkowa i świetne rozszerzenie do bardzo udanego oryginału, idealnie go uzupełniające i dające nadzieję na świetlaną przyszłość tej franczyzy pod banderą Insomniac. I tą przyjazną myślą z sąsiedztwa kończę. Cześć.